Nie spodziewałem się, że tych rur tu jest aż tyle. To jest kilometry rur. Na jakie rachunki powinienem się nastawić przy założeniu, no, że nie mam tej fotowoltaiki jeszcze?
Zatem 100-metrowy dom pochłonie nam około 1 kilometra rur.
Że to jest bezobsługowe dla naszych inwestorów, to jest bardzo istotne, bo czyli robisz to z głową od początku do końca, można powiedzieć.
Od A do Z.
Jak to połączyliśmy? To jest taka już nasza mała, słodka tajemnica.
Kluczowym elementem, który wpływa na koszty użytkowania każdego budynku, jest jego sposób ogrzewania. My w HowSmart stosujemy, jak dobrze wiecie, najnowocześniejsze rozwiązania. Dlatego w dzisiejszym odcinku zapraszam Was do siedziby firmy Grala HT, gdzie spotkam się z Łukaszem i porozmawiam na temat najnowocześniejszych rozwiązań grzewczych. Ile one kosztują i jakie będą koszty użytkowania na przykładzie 100-metrowego domu. Jarosław Koczyński z tej strony z HowSmart. Zapraszam do oglądania. Cześć Łukasz.
Cześć Jarek.
Miło mi Ciebie widzieć.
I Ciebie również.
Opowiedz proszę mi i naszym widzom, no, gdzie my się tutaj znajdujemy i co wy tutaj wytwarzacie.
Znajdujesz się w firmie Grala HT. Grala HT to połączenie tradycyjnych rozwiązań z nowoczesną wiedzą inżynieryjną. Produkujemy gotowe kotłownie z pompami ciepła do ogrzewania, do chłodzenia, ale też i do wentylacji budynków jednorodzinnych.
I to są między innymi te rozwiązania, które mam tutaj za plecami?
To są te rozwiązania, to jest nasza perełka, to jest nowość w tym roku, połączenie ogrzewania pompy ciepła z wentylacją mechaniczną, ale również może być prostsze rozwiązanie w postaci hydromodułu i tutaj masz jednostkę zewnętrzną, czyli agregat pompy ciepła.
No to super, powiem Ci szczerze, to wygląda tak na pierwszy rzut oka, ale jestem ciekawy bardzo, jak wy to produkujecie.
Zapraszam Ciebie, pokażę, jak to wytwarzamy i jak to wychodzi potem do klienta.
No to chodźmy, zobaczmy to.
Jarek, to jest nasz finalny produkt, ale zapraszam Ciebie na sam początek, na start, gdzie to wszystko zaczyna żyć.
Super, no to chodźmy zobaczyć, jak to produkujecie.
Tutaj się wszystko zaczyna. Tutaj jest blacha z polskich hut, certyfikowana i tą blachę przekładamy już na maszynę do cięcia, która daje nam ogólny zarys naszych urządzeń.
Mhm.
Kolejnym krokiem jest łączenie blachy w formie spawania elementów. Zgadnij, co będzie przed spawaniem.
No przed spawaniem podejrzewam, że trzeba coś dostosować do tego spawania.
Tak, musimy powyginać nasze blachy i do tego służy nam taka specjalna giętarka 150 ton nacisku do wyginania właśnie gotowych elementów do naszych urządzeń.
Ja Ci powiem szczerze, znam to rozwiązanie, znam to urządzenie, ale w dużo, dużo, dużo mniejszej wersji na budowie z tego korzystamy, bo wykonujemy obróbki blacharskie, ale tu jest taka maszyna na grubego zwierza, bym powiedział, dum dum.
To jest na grubego zwierza, to jest maszyna, która by mogła taki mały czołg Leopard, myślę, dobrze zgnieść.
Ale potrzebujemy takiego urządzenia, żeby po prostu nasze produkty były powtarzalne i najwyższej jakości.
No to jest bardzo istotne, żeby właśnie w tego typu rozwiązania i maszyny porządne po prostu stosować, bo to się potem przekłada na jakość tych rozwiązań.
Na jakość, tak jest. Czyli mamy już elementy powyginane, mamy konstrukcje zewnętrzne połączone ze sobą, wyspawane. Wszystko zostaje skompletowane, poskręcane, wszystkie rzeczy spasowane i wtedy idzie to na proces malowania proszkowego.
Okej.
I po etapie malowania proszkowego przechodzimy do montażu. I zapraszam Ciebie, żebyś zobaczył już montaż.
No to chodźmy, zobaczmy ten montaż. Bardzo mi się podoba to, że wytwarzacie wszystko na miejscu.
Tutaj jest wszystko w naszych rękach, bo to jest bardzo ważne w późniejszym procesie eksploatacji po prostu naszych urządzeń. To musi być jakość najwyższej klasy, dlatego też otrzymaliśmy certyfikat Made in Toruń, który też potwierdza nasze zaangażowanie po prostu w dobry produkt.
No właśnie to jest coś, co mi się bardzo podoba i między innymi to był jeden z czynników, dlaczego podjęliśmy decyzję, że chcemy z wami współpracować, to to, że nie jesteście tylko i wyłącznie integratorem, że ściągacie poszczególne elementy i je tylko składacie, ale również wytwarzacie pewne elementy tych rozwiązań, czyniąc ten produkt polskim po prostu.
Tak, jak najbardziej. Jest to polski produkt, który ma też zaimplementowane rozwiązania światowej klasy, światowej jakości. Tutaj wszystko się zaczyna, czyli mamy naszą gotową, wyspawaną ramę, wymalowaną i do tej ramy montujemy poszczególne elementy. Z rzeczy dla Ciebie bardzo ważnych, istotnych, zbiorniki, które są w Twoich domach montowane do ciepłej wody użytkowej, nie mają anody magnezowej, więc Wasi klienci nie muszą wymieniać, nie muszą pamiętać o żadnych anodach magnezowych. Woda nie będzie śmierdziała, nie będzie się nic wytrącało. To jest technologia przewidziana tylko do produktów premium. Po prostu jest to zbiornik bezobsługowy.
Otóż to. I to jest najważniejsza rzecz, która powinna jakby wybrzmieć, że to jest bezobsługowe dla naszych inwestorów. To jest bardzo istotne, bo no na co dzień w tym pędzie, w tym praca, dom, rodzina, obowiązki, no jeszcze się mamy zajmować rozwiązaniem, no to byłoby bez sensu.
Nikt nie pamięta. Tak, tak.
Więc to jest, uważam, no game changer.
Zbiornik jest po prostu bezobsługowy, o pojemności 247 litrów. Naprawdę wystarczy na dwie duże wanny w domu, na rodzinę sześcioosobową bez żadnego problemu, żeby tej wody nigdy nie zabrakło.
Okej.
Więc to jest jeden z elementów, który jest takim innowacyjnym rozwiązaniem w naszych gotowych produktach.
Czyli wasze rozwiązanie nie tylko ogrzewa mi dom pod postacią ogrzewania podłogowego na przykład, ale również zapewnia ciepłą wodę użytkową.
Mhm. Tak, jak najbardziej.
Czyli dwa w jednym, to jest mega istotne.
Dwa w jednym. Nawet można powiedzieć trzy w jednym, bo za chwilę Tobie to pokażę, ale to nasze urządzenie też Twój dom będzie chłodziło.
Okej, no to już jest w ogóle super.
I od nowego roku wprowadziliśmy nowy produkt, czyli też wentyluje ten dom.
No super, że to jest właśnie wszystko w jednym, że tu się nie musimy rozdrabniać i to jest w ramach jednej jakby usługi, jednej firmy, kompleksowo.
Tak, kompleksowo. Urządzenie, które jest tu zamontowane, to jest separator z magnesem do wybierania brudów, opiłków z instalacji.
Okay, bo ona cały czas pracuje, zużywa się, jakieś mikrony tam się cały czas wydobywają.
Ona cały czas pracuje. Tak, tak. I to muszę zaznaczyć, bo jak powiedzieć, tych produktów jest na rynku dosyć dużo. To są oryginalne włoskie filtry RBM, jedne z najlepszych na świecie, które są dostępne, z wbudowaną funkcją bypassu. Nie trzeba spuszczać wody, zakręcać jakichś zaworów i jakichś tam kosmicznych technologii robić. Po prostu jedno przekrętło, przekręcasz, woda dalej płynie, a ty czyścisz filtr. I to jest po prostu tak duże ułatwienie dla użytkowników, że zostało to po prostu docenione już.
No właśnie, często użytkownicy decydują się na jakieś rozwiązanie w odniesieniu do swojej wiedzy technicznej, swojego czasu i bardzo często po prostu producenci zapominają o tym, że tworzą te rzeczy przede wszystkim dla nas, dla ludzi, dla odbiorców.
Tak.
A znowuż nawiązując do tej początku naszej rozmowy, kiedy jesteśmy zapracowani, zalatani, albo po prostu jesteśmy, no nie wiem, lekarzami, informatykami i nie chcemy się po prostu tym zajmować, no to chodzi o to, żeby to rozwiązanie było proste i niezawodne.
Zgadza się.
To mnie bardzo cieszy, że najlepsze rozwiązania trafiają tutaj do nas, do Polski i te rozwiązania możemy zaimplementować w domach.
Tak.
Ale jak ja słyszę, że jakieś rozwiązanie jest z Włoch, z jakichś innych krajów, no to na myśl mi przychodzą koszty. I czy to nie jest przesadnie drogie rozwiązanie?
Nie, no właśnie ten game changer, o którym wcześniej wspomniałeś, polega na tym, że dajemy produkt premium, w jakości premium, ale w cenie i w dostępności dla każdego polskiego klienta.
To jest właśnie to, z czego polskie firmy tyle lat słynęły.
Tak, i chcemy to kontynuować. Te nasze urządzenia dostały jeszcze dodatkowe funkcje zarządzania budynkiem i tego w Polsce nie ma nikt. Jako jedyni i pierwsi wprowadzamy.
A na czym to polega, to zarządzanie budynkiem?
Polega to na tym, że masz ogrzewanie, to jest jasna sprawa, ale zarządzasz tym ogrzewaniem, czyli zarządzasz temperaturą w każdym pomieszczeniu niezależnie.
Niezależnie od...
Tak, to się dzieje niezależnie. To nasze urządzenie obsługuje w standardzie 20 pokoi.
Powiem Ci szczerze, że jak tak myślę, to nie mam ani jednego modelu domu, który by miał aż 20 pokoi, więc...
Okej, nie ma znaczenia, może być mniej, ale chodzi o to, że skala jest bardzo duża do obsługi domów, tak? Ten twój dom po zastosowaniu naszego rozwiązania może też zarządzać ładowaniem samochodu elektrycznego, więc Ilość i komplementacja jest tak duża, że naprawdę jesteśmy w stanie dostosować się do każdego wymagającego klienta.
Czy na przykład, gdybym miał balię, to czy mogę tą balię na przykład ogrzewać też tym rozwiązaniem? Na przykład nazwać ją jako pokój, tak?
Możesz.
Że wśród tych 20 slotów może być na przykład właśnie tego typu rozwiązanie?
Tak, może być tego typu rozwiązanie, czyli Twoja balia będzie dodatkową strefą, która będzie miała niezależne ogrzewanie. I powiem Ci więcej, w momencie, kiedy będziesz miał nadprodukcję energii z paneli fotowoltaicznych, to nasze urządzenie automatycznie załączy podgrzewanie Twojej balii, żebyś za darmo to po prostu miał podgrzewane.
Okej. Czyli to jest jakiś element takiego smart domu.
Tak, to jest smart dom po prostu.
A możesz pokazać, jak to wygląda? To jest z punktu widzenia smartfona?
Tak, tak, z punktu smartfona to wszystko robimy.
Obsługujesz to?
Już Ci to pokazuję. To jest nasza aplikacja do sterowania tak naprawdę Twoim domem. W naszej usłudze jest nadzór 24 godziny nad Twoim domem, czyli jeżeli masz jakiś kłopot, czegoś nie wiesz, co zmienić, możesz się zawsze z nami skontaktować.
No to to jest mega fajna sprawa, czyli jest też taki serwis online. To przekłada się również na efektywne wykorzystanie tego ciepła, co przekłada się na rachunki.
Tak.
Przy założeniu tej czteroosobowej rodziny nie oszczędzamy, żyjemy wygodnie. Na jakie rachunki powinienem się nastawić przy założeniu, no, że nie mam tej fotowoltaiki jeszcze?
Ok. Rocznie, bo nie mówię o miesiącu, rocznie to będzie w granicach 3,5 tysiąca kilowatogodzin zużycia.
Rocznie.
Po prostu.
Okej, a w złotówkach dla widzów?
W granicach 3,5 tysiąca do 4 tysięcy złotych za rok eksploatacji.
Okej, i tutaj mówimy o ogrzewaniu budynku, o rekuperacji, mówimy tutaj o chłodzeniu budynku, bo powiedziałeś, że również taka opcja jest.
Tak. Tak. Również tak.
Ogrzewanie wymieniłem i ogrzewanie wody użytkowej.
Ciepłej wody użytkowej. A to jest najważniejsza sprawa, bo nikt sobie nie zdaje z tego sprawy, że ogrzewanie ciepłej wody użytkowej to jest prawie połowa energii pobrana z pompy ciepła.
No to jest bardzo istotny element, o którym mówisz, bo poszła taka opinia na temat pomp ciepła, że to bardzo drogie rozwiązania, że ludzie płacą gigantyczne rachunki za prąd, za energię, bo jest ona bardzo droga. Jak byś się do tego zarzutu odniósł, że te rozwiązania generują ogromne wydatki? Bo z tego, co mówisz, wynika, że dla czteroosobowej rodziny przy 120-100-metrowym domu wydatki rzędu 3-4 tysiące rocznie na ogrzewanie, szczerze, to jest bardzo mało. No, czynsz za kawalerkę w większym mieście kosztuje 500 zł miesięcznie, więc tu mówimy o jakichś wydatkach rzędu 300-400 zł miesięcznie. Rozwiązanie jest to jakby jeden z elementów systemu, ale oprócz tego musi być dobrze wykonany dom, dobrze zaizolowany dom oraz to, co powiedziałeś, i to jest, uważam, świetna rzecz, że macie tą aplikację i możecie optymalizować zużycie tej energii względem użytkowników, dostosowywać to i optymalizować dzięki temu koszty.
Jeżeli jesteś w swoim domu i wietrzysz w tym domu, bo akurat nie masz wentylacji mechanicznej zamontowanej, otwierasz okno, to my w tym momencie wyłączamy w automacie, totalnie w automacie ogrzewanie w twoim domu na czas wietrzenia.
Okej, czyli może być to zintegrowane ze smart domem i my po prostu możemy, system może automatycznie wiedzieć, co robi użytkownik, czy jest w domu, czy go nie ma, czy nawet okno otworzył i od razu się do tego dostosować i dzięki temu te złotówki nie uciekają nam przez to okno.
Tak. Tak. Tak, tak, dokładnie tak. I taką perełką, tegoroczną perełką, to jest połączenie tego urządzenia, o którym tu rozmawiamy, z wentylacją mechaniczną. Jak to połączyliśmy? To jest taka już nasza mała, słodka tajemnica, ale że takim wyróżnikiem to jest wbudowana detekcja ilości osób w budynku. I teraz sobie wyobraź sytuację, że nasze urządzenia dostosowują się do temperatury, co sobie powiedzieliśmy, ale do ilości osób w budynku.
Okej.
I im więcej jest osób, tym jest większa wydajność wentylacji mechanicznej. A jak ich nie ma, bo są w pracy, to wentylacja mechaniczna wie o tym, że jest po prostu mała ilość osób w budynku, czy nikogo po prostu nie ma, przez dwutlenek CO2.
Ale skąd to wie? O, czyli w ten sposób, czyli jest jakiś czujnik, który bada nam ten dwutlenek węgla i na tej podstawie wie szacunkowo, ile jest domowników.
Tak. Szacunkowo, ile jest po prostu osób w budynku i na tej podstawie dostosowuje wymianę powietrza.
Łukasz, a jakie są różnice takie podstawowe pomiędzy twoim rozwiązaniem, a na przykład foliami na podczerwień lub kablami grzewczymi? No bo i to, i to grzeje.
To prawda? Ta różnica podstawowa to jest taka, że to jest urządzenie, które zarządza Twoim domem, czyli zarządza energią w Twoim domu, a przenosi się to na dużo niższe rachunki za prąd, tak? No bo jak Tobie wspomniałem na początku, klucz, idea naszych urządzeń jest taka, żeby ogrzewanie było tanie, po prostu tanie. Więc jeżeli chcesz porównać nasze rozwiązanie do folii grzewczych, no to na pewno 50% taniej, jak nie więcej.
No to jest ogromna różnica. Tak. Tylko że to rozwiązanie do tych naszych najmniejszych domów mimo wszystko będzie za duże, więc trzeba tutaj sprytnie wybierać dane rozwiązanie do danej wielkości domu dobrać po prostu.
Oczywiście. Też nie można wszędzie zaimplementować naszego rozwiązania, no bo jeżeli są budynki małe, no to rzeczywiście to po prostu moc tego rozwiązania może być zbyt duża, tak?
Takie wystawianie armaty na wróbelka, jednym słowem.
To nie warto robić po prostu, tak? Ale jeżeli już mamy takie budynki 70 metrów i więcej, to tu już jest naprawdę sens ekonomiczny, żeby zainwestować w takie rozwiązanie, bo w przeciągu 2-3 lat to się na pewno zwróci. Na pewno.
No i to jest właśnie, my tak właśnie uczyniliśmy wspólnie, prawda, w tych naszych domach, w tych mniejszych zostawiliśmy to rozwiązanie, które najmniej zajmuje miejsca, czyli właśnie folie, kable grzewcze, a w tych większych domach od 70 w górę oferujemy również to twoje rozwiązanie i myślę, że to jest taka idealna, nazwijmy to hybryda ofertowa, że każdy może sobie po prostu dobrać to, co dla niego będzie w danej sytuacji po prostu najbardziej korzystne.
Tak.
Ale jak jesteśmy przy Też tego typu rozwiązaniach, no to muszę zadać to pytanie. Jak jest z gwarancją, z awaryjnością, z serwisem, bo jest to rozwiązanie no, wysokiej jakby klasy technologii.
Okay.
Ono jest tam skomplikowane.
Tak.
No jak to wygląda w takim codziennym użytkowaniu, w praktyce?
Więc w praktyce to wygląda tak, że gwarancja jest pięcioletnia. Uruchomienie tego urządzenia jest przez nas. Montaż tego urządzenia jest też przez nas. Czyli my zachowujemy wszystkie standardy produkcyjne później, które są wymagane przy prawidłowym montażu naszych rozwiązań. Czyli Twoja oferta to jest producent, fabryczny montaż i następnie uruchomienie.
To gwarantuje naszym klientom, że będzie działało sprawnie i bezawaryjnie, a do tego jest bez żadnych dodatkowych ogniw pośredników.
Nie ma.
Nie ma tutaj dodatkowych montażystów, dodatkowych firm monterskich, więc staramy się te koszty optymalizować, jak tylko się po prostu to da.
Nie ma. Tak, nie ma pośredników informacyjnych, tak bym to po prostu nazwał, więc Twój klient zgłasza się bezpośrednio do nas i u nas są załatwiane wszystkie sprawy i formalne, i później obsługi.
Od A do Z i nikt mu potem nie powie, że proszę pana, to nie działa, bo ktoś tam coś źle śrubkę przekręcił.
Tak. Tak jest, dokładnie tak.
Jest to w jednym miejscu i to jest bardzo, bardzo, bardzo ważne dla naszych klientów.
Tak jest.
Jak z nimi rozmawiam, często zadaję im to pytanie, a dlaczego państwo się zdecydowali na naszą firmę, to odpowiadają, panie Jarku, bo u pana jest wszystko w jednym miejscu. Ja mam pewność, że jak z wami podpiszę umowę, to mam jedną gwarancję, mam jedną osobę do kontaktu. I w dzisiejszych czasach, zwłaszcza przy tak skomplikowanych procesach, jakim jest budowa domu, ogrzewanie tego domu, gdzie wchodzą w grę bardzo duże pieniądze, ta pewność tego klienta, że będzie obsłużony prawidłowo i nie będzie takiej spychologii, że od Kajfasza do Ajfasza wysyłany ten klient, to jest bardzo ważne w dzisiejszych czasach.
Dokładnie. Tak.
To jest, uważam, bardzo duża wasza przewaga nad konkurencją, bo ten rynek, zwłaszcza pomp, mocno żeśmy analizowali i zdecydowaliśmy się na współpracę z wami, między innymi dlatego, że wy to robicie kompleksowo.
Dziękuję.
I oprócz tego, że jest to polski produkt, najwyższa jakość, świetnie zarządzany, inteligentnie poprzez mądre rozwiązania, to jeszcze powiem ci szczerze, ładnie to po prostu wygląda. To jest po prostu ładne i nie zajmuje dużo miejsca.
Dziękuję. Nie, nie zajmuje dużo miejsca, dokładnie 0,7 m2.
To jest tyle co nic i w kompaktowych domach, nawet w tych większych naszych modelach, no jakby to jest rozwiązanie, które idealnie się właśnie wpasowuje w ogóle w naszą filozofię i w filozofię też naszych klientów, żeby stosować rozwiązania, które są z jednej strony energooszczędne, wydajne i sprytne, no żeby to się wszystko jakoś po prostu komponowało.
To po prostu musi być smart.
No dokładnie, ale bez instalacji ogrzewania podłogowego samo to urządzenie nie ogrzeje nam domu. Jest potrzebna instalacja ogrzewania podłogowego.
Tak, jest potrzebna instalacja ogrzewania podłogowego. To jest najlepsze rozwiązanie do nowoczesnych domów, czyli po prostu tak zwana podłogówka. I chcę Ciebie zaprosić do mojego przyjaciela Patryka, właściciela firmy Reiter. Firma Reiter zajmuje się produkcją ogrzewania podłogowego. Ma jedną z najnowocześniejszych linii produkcyjnych do produkcji rozdzielaczy i dzisiaj Ciebie tam zabieram.
No to super, to chodźmy.
No to chodź.
Jarek, tak jak Twoja budowa domów jest kompleksowa, tak zostawiam Ciebie u świetnego specjalisty Patryka, właściciela firmy Reiter, który produkuje ogrzewanie podłogowe.
No po takiej rekomendacji to już nie mogę się doczekać i idę porozmawiać z Patrykiem i przede wszystkim zobaczyć, jak on produkuje właśnie te rozdzielacze. Cześć Patryk.
Witam Jarek, dzień dobry.
Cześć. Powiem Ci, że Łukasz tak zarekomendował Twoją firmę, że ja to w zasadzie nie mam pytań, ale bardzo chętnie zobaczę, jak produkujecie rozdzielacze.
Bardzo chętnie Ci to pokażę. Łukasza rozwiązania są świetne, ale bez naszych urządzeń nic nie będzie działać. Także zapraszam, przejdźmy na produkcję.
Chodźmy.
Jarku, dotarliśmy na produkcję. Tak wygląda finalnie wykonany rozdzielacz, czyli urządzenie do przesyłania ciepła poprzez rurki, które wchodzą, woda wchodzi tędy i wraca tędy. Te urządzenia służą do regulacji przepływów, tak żeby podłoga była równo nagrzana. Jest to cały proces produkcyjny, który zaczyna się od gołych belek mosiężnych, które przyjeżdżają do nas z polskiej huty.
Mhm. Okej.
Następnie musimy takie belki pociąć na pile manualnej i uzyskujemy kawałki mosiądzu, które następnie trafiają na centra obróbcze, które są przed nami.
Mhm. Mhm. To jest maszyna CNC, tak? Która wycina?
To jest maszyna cyfrowa, która robi otwory, gwintuje i robi pazy, czyli tak zwane podtoczenia, do uszczelek, które znajdują się w każdym elemencie, żeby rozdzielacz był zawsze szczelny.
Okej.
Zobacz Jarek, tutaj są robione właśnie otwory metodą cyfrową. Wszystko jest zrobione dokładnie, co do setnej, tysięcznej milimetra, powtarzalnie z identyczną jakością. Akurat skończył się program, można zobaczyć, jak wyglądają zrobione otwory, podtoczenia. Po oczyszczeniu wirnikiem produkt jest czyściutki, gotowy do montażu.
Okej, czyli krótko podsumowując, przyjeżdżają do Ciebie gotowe elementy mosiężne, docinacie je na odpowiednią długość, a ta maszyna wywierca otwory, dzięki którym możemy wprowadzić rurki, dzięki którym puścimy wodę po budynku.
W otwory wkręcamy komponenty, które są tu widoczne, które regulują przepływ wody w podłodze. No Jarku, to chciałbym Ci teraz pokazać te gotowe belki, które są robione za pomocą maszyny od centrum obróbczego.
Aha.
Co się z nimi dzieje dalej? Jesteśmy teraz przy robotach skręcających.
Które te właśnie wyprodukowane belki, które widziałeś na poprzedniej maszynie, tu mamy ich spory zapas, układamy na robocika, który nam skręca.
Mhm.
Jest to nasze innowacyjne, zaprojektowane urządzenie do automatycznego skręcania komponentów w rozdzielaczu. Dzięki tym rozwiązaniom możemy to zrobić wszystko jeszcze dokładniej, z taką samą siłą docisku w powtarzalnej jakości.
Powiem Ci, że to robi naprawdę duże wrażenie. Jadąc do Ciebie, miałem takie wyobrażenie, że jesteście taką ręczną manufakturą, ale widzę, że tutaj bardzo duża część produkcji jest zostawiona w rękach robotów, jest automatyzacja, co by wskazywało na większe jakieś ilości. Ile wy tego mniej więcej rocznie produkujecie, montujecie w domach?
W zeszłym roku wolumen sprzedaży osiągnął około 50 tysięcy sztuk rozdzielaczy, co się przekłada na około 30 tysięcy zrealizowanych inwestycji w domach.
Wow, to jest naprawdę ogrom. Ja uwielbiam takie historie polskich firm, które zmieniają otaczającą nas rzeczywistość i same dochodzą do tych rozwiązań, bo to jest bardzo ważne, żebyśmy w Polsce nie tylko montowali, ale też i wytwarzali różnego rodzaju rzeczy. No i super.
My również jesteśmy za tym. Jako firma zaczynaliśmy od importu, wiadomo, z Chin, natomiast coraz większą część przesuwamy na produkcję polską, naszą polską, żeby rozwijać nasz kraj i nasze firmy. Jesteśmy z tego dumni.
No a produkcja, wiadomo, to siła gospodarki, wytwarzanie czegoś, dawanie tej wartości. I tak jak wspomniałeś na początku naszego spotkania, nawet możemy mieć najlepsze, najpiękniejsze rozwiązanie, ale bez tego dom nie pojedzie.
Do mnie pojedzie. Łukasz ma wspaniałe rozwiązania, inteligentne rozwiązania, energooszczędne rozwiązania i te rozwiązania wykorzystują nasze rozdzielacze, nasze rury do tego, aby woda płynęła i grzała nasze nogi i stópki kobiece, żeby było im zimę cieplutko.
Super. I co dalej się dzieje z tymi wszystkimi sprzętami? Jak już tutaj ta maszyna powkręca te odpowiednie elementy.
Maszyna wkręca wszystkie elementy i następnie takie belki trafiają na linię montażową, gdzie obsługa skręca uchwyty, pakuje te towary w kartony i wyjeżdża to w świat. I teraz nie mówię z przesadą, że w świat, bo obsługujemy już pół Europy, kupuje u nas te produkty.
Czyli już nie tylko Polska, ale już i również eksport.
Dokładnie tak, pół Unii Europejskiej jest zaopatrywane już w nasze produkty w polskiej fabryce.
Ekstra. Patryk, a rozdzielacze to jedno, pompy to drugie, ale jeszcze trzeba tą wodę jakoś rozprowadzić.
Dokładnie tak. Rozdzielacz jest takim sercem ogrzewania podłogowego i do niego są przypięte rury, więc teraz zapraszam Cię na magazyn rur, żeby Ci pokazać, jak wygląda magazynowanie tych produktów.
To chodźmy.
No i jesteśmy na magazynie, więc tutaj magazynujemy rurki, które w późniejszym etapie na budowie są przypinane do rozdzielaczy, których produkcję właśnie widziałeś.
Ja ci powiem, że nie spodziewałem się, że tych rur tu jest aż tyle. To jest kilometry rur.
Powiedz mi tak z ciekawości, taki przykładowy dom 100 metrów kwadratowych. Ile mniej więcej metrów bieżących takich rur musimy zainstalować w domu?
Do prawidłowego ogrzewania domu potrzebne jest około 10 metrów rury na 1 metr kwadratowy. Zatem 100-metrowy dom pochłonie nam około 1 kilometra rury.
A w takim jednym krążku ile mamy metrów bieżących?
W jednym krążku, te, które tutaj widzimy, jest około 200 metrów rury. Mamy także rury w odcinkach 600-metrowych, aby minimalizować utratę małych, krótkich kawałków na budynku.
Okej, rozumiem. Czyli robisz to z głową od początku do końca, można powiedzieć.
Od A do Z.
Super. Wielcy miłośnicy kompaktowych domów, pokazałem Wam dzisiaj świetne rozwiązania. 4 w jednym. Ogrzewanie domu, ogrzewanie ciepłej wody użytkowej, rekuperację, a do tego chłodzenie w domu. Najfajniejsze w tym wszystkim jest to, że jest to 4 w jednym. Jedno urządzenie daje nam te 4 funkcjonalności. Ale czymże ono by było, gdyby nie można było tego wszystkiego rozprowadzić po budynku? I stąd pokazałem Wam, jak polska firma Reiter produkuje rozdzielacze do wody, które są montowane w Waszych domach. Niezmiernie przepełnia mnie duma, że polskie firmy wytwarzają, produkują i dają wartość w naszym dzisiejszym świecie. Podobnie jak HowSmart. A jeśli jesteście zainteresowani, ile takie rozwiązania kosztują kompleksowo w Waszym domu, to nic prostszego. Wejdźcie na naszą stronę internetową howsmart.pl, wybierzcie na przykład dom Mezzanine 70, kliknijcie w jego konfigurator i znajdziecie w nim pakiet ogrzewania, kompleksowej usługi w różnych jej wersjach, a wszystko to wycenione co do złotówki na naszej stronie internetowej. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!
HowSmart. Jesteś u siebie.